Modlitwa do Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. Powierzamy się Tobie, najpewniejsza przewodniczko i wspomożycielko narodu polskiego. Oddajemy w Twe macierzyńskie dłonie to, co jest u nas najlepsze, abyś to dobro umocniła w naszych sercach i czynach, w obyczaju i działaniu narodu. Powierzamy Ci, Maryjo, i to, co w nas słabe i zagrożone. Ulecz nas z grzechów i niemocy. Pomóż pokonać wszelką beznadziejność. Dźwigaj z upadków, klęsk i błędów. Zawierzamy Ci każdego człowieka w naszej ojczyźnie. Ucz nas, zwycięska Pani, przezwyciężać nasze złe skłonności i wady, a szczególnie egoizm, nieczułość na potrzeby innych, bezmyślne korzystanie z dóbr tego świata. Ucz nas wychodzić z sercem obdarzającym i z czynem miłości ku ludziom, szczególnie tym, którzy oczekują naszej pomocy. Prosimy Cię, Matko i Żywicielko Syna Bożego, naucz nas służyć życiu, od jego poczęcia aż po naturalną śmierć. Naucz nas to życie przyjmować z wdzięcznością i ufnością. Ucz nas, wspomożycielko wiernych, współodpowiedzialności w Kościele i życiu społecznym. Wiemy, że trzeba nam brać w swe dłonie odpowiedzialność za losy ojczyzny. Ucz nas, Królowo Polski, jak to mamy czynić. Pragniemy żyć z każdym dniem lepiej i godniej, jako chrześcijanie i jako Polacy. Świadomi wielkiego dziedzictwa tysiącletniej kultury narodu, wierni kontynuatorzy jego najlepszych tradycji, otwarci na wezwania, jakie stawia nam dzisiaj Bóg, władca dziejów. Spraw to, przewodniczko narodu, abyśmy nie uchylali się od podejmowania tych od wieku ważnych i tych prawdziwie nowych, a gwarantujących dobro naszego kraju i narodu zadań, jeśli tylko okażemy się do nich sposobni. Spraw przez pomoc nieba, przez swe potężne wstawiennictwo u Boga, abyśmy podjęte przez siebie zadania i obowiązki jak najlepiej wykonywali. Chcemy kroczyć w naszym życiu wspólnie z Chrystusem, jako Jego wierni wyznawcy. Pragniemy gorąco czynem i słowem, całym swoim życiem dawać świadectwo prawdzie, którą wyznajemy. Wspomagaj nas w tym, Maryjo, wspomożycielko wiernych, Królowo Polski. Amen.